W Ekspresie Człopy. Zakończenie roku szkolnego i przedszkolnego. Wędrowny Festiwal Kultury Ukraińskiej. Absolutorium. Zawody wędkarskie. Złote Gody. Czytanie pod chmurką. Nasi uczniowie i przedszkolaki uroczyście zakończyli rok szkolny i przedszkolny.
To bardzo ważny dzień, radosny, dzieci się bardzo cieszą, bo zaczynają się wakacje, rodzice też się cieszą, że ten rok przebiegł bardzo fajnie, pomyślnie.
Dla sześciolatków był to czas pożegnania z murami przedszkola.
Jest mi bardzo przykro, bo przywiązałam się do tych dzieci, miałam sporo godzin w tych grupach. No one są takie sympatyczne, że szkoda, no ale niestety czas mija i muszą pójść w dalszą drogę. Przedszkole się kończy, teraz się szkoła zacznie, aczkolwiek nie ukrywam, że będę tęsknić za nimi.
Czy dzieci będą tęsknić za przedszkolem?
No ja będę tęsknić i cieszę się, że idę. Ja też będę też tęsknić, ale też się cieszę, tak samo jak tato.
A jakie mają wspomnienia z tego miejsca?
Spędzaliśmy dobre chwile z panią. I że malowaliśmy obrazki dla pani.
Jaki to był rok dla uczniów naszej podstawówki?
Wszyscy uczniowie klas 4-8 otrzymują promocję do następnej klasy. 36 uczniów otrzymuje promocję z wyróżnieniem. Mamy taki zwyczaj również, że wyróżniamy uczniów klas 1-3. Tych, którzy najlepiej opanowali materiał programowy i takich uczniów mamy 42.
Co będą wspominać nasi absolwenci?
Na pewno wygłupy z kolegami.
Ja dosłownie to samo.
A po zakończeniu pozostało tylko
pojechać na wakacje, spędzić czas ze znajomymi, no i odpocząć przede wszystkim.
Odpocząć z rodziną, wyjechać gdzieś, odpoczywać.
No, odpocząć, spotykać się ze znajomymi.
Zakończenie roku, jak i same wakacje przebiegają wzorowo. Po raz kolejny w naszej gminie miało miejsce ważne kulturalne wydarzenie.
Gościmy tutaj kolejną edycję Wędrownego Festiwalu Kultury Ukraińskiej. Jest to bardzo ważne dla mieszkańców, dlatego że na terenie gminy Człopa mieszka od wielu dziesięcioleci znaczna liczba osób pochodzenia ukraińskiego. Ale również jest to ważne dla nas. Lubimy dzielić się swoją kulturą, lubimy korzystać z kultury sąsiadów również.
Bardzo się cieszymy, takie coś potrzebne jest tutaj. Całkiem inna kultura, inne obyczaje.
Kto wystąpił w tym roku?
Czerkaski Zespół Akademicki Pieśni i Tańca. Będą przedstawiać folklor centralnej Ukrainy. Każdy region ma swoje pieśni, swoje przyśpiewki, swoje obyczaje.
To przykład, że czasem warto sąsiadów posłuchać. Podczas czerwcowej sesji Rady Miejskiej burmistrz Człopy Jerzy Becker otrzymał jednogłośnie absolutorium oraz wotum zaufania.
To jest Efekt pracy całej Rady, nie tylko burmistrza. Burmistrz sam nie mógłby tak naprawdę niczego zrobić, więc chcę z tego miejsca podziękować za ciężką i wytężoną pracę całej Radzie.
Muszę powiedzieć, że Rada jednogłośnie tutaj podjęła tą decyzję, w związku z tym, że no jakby nie patrzeć, możemy powiedzieć, że naprawdę gmina podejmuje bardzo duże działania. Zresztą chyba w powiecie wałeckim jesteśmy tą gminą, gdzie ma najwięcej inwestycji w przeliczeniu na mieszkańca. To trzeba naprawdę docenić.
Dobrze, jak burmistrz i Rada Miejska mówią jednym głosem. Nad jeziorem Trzebin miała miejsce wędkarska rywalizacja naszych najmłodszych mieszkańców.
Dzisiaj odbyły się drugie w tym roku zawody wędkarskie dla młodzieży szkolnej, dla dzieci i młodzieży szkolnej, bo tu mieliśmy nawet zawodników kilkuletnich. W związku z czym nawet tych, którzy jeszcze do szkoły nie chodzą. Brało udział 20 zawodników, z których 12 złowiło ryby. Pomimo że warunki pogodowe nie były najlepsze, głównie przeszkadzał wiatr.
Zwycięzca mógł być tylko jeden.
Wygrałem te zawody, mam puchar, taki ładny, bardzo przepiękny, najładniejszy puchar, jakiego widziałem. Ja mam farta w rybach zawsze, nic mnie nie pokonał w rybach.
Fajne zawody dla najmłodszych, bo czasem lepiej dać wędkę niż rybę. W Urzędzie Miejskim w Człopie miało miejsce wyjątkowe wydarzenie.
8 par zdecydowało się wypełnić stosowne dokumenty, by otrzymać odznaczenie od prezydenta za długoletnie pożycie małżeńskie. Trzeba 50 lat ze sobą spędzić w małżeństwie, żeby otrzymać takie gratulacje i podziękowanie i myśmy dzisiaj te medale w imieniu pana prezydenta wręczali.
Uroczystość była przyczynkiem do rozważań o podtrzymywaniu naszych tradycji.
Zachować to, co było dobre, co było w rodzinie i przekazać to dalej.
Co było ważne dla nas, dla całej rodziny. Dlatego trzeba koniecznie dbać o swoje tradycje rodzinne, nie tylko nasze, ale naszych rodziców.
Małżeństwa na medal. Dom Kultury po raz kolejny zorganizował Czytanie pod chmurką.
Jest to program, który uwielbiają bardzo dzieci, więc nie przestajemy i będziemy robić to co roku. W tym roku mamy specjalnych gości. Każde spotkanie to nowy gość. Dzisiaj zaczyna pan burmistrz, a następni goście to będzie niespodzianka.
Czytanie pod chmurką to nie tylko książki.
Mamy bańki mydlane, konkurencje typu zawody sportowe. Mamy też zabawy z muzyką, będą tańce.
Co sprowadziło dzieci na to wydarzenie?
Bo jakby no bardzo lubię czytać książki i też je słuchać. I po prostu myślę, że jest fajnie.
Dobrze, aby takie wydarzenia jak Czytanie pod chmurką nie pozostawały w cieniu.